So you've heard that my name is Angelo,
Już wiecie, że mam na imię Angelo, a to jest Renato.
and he's Renato, and we come both from Rome, from Italy.
I obydwoje przybywamy z Rzymu, z Italii, z Włoch.
And we are so proud to be Italian,
I my jesteśmy dumni z tego, że jesteśmy Włochami.
because we are the only people in the world who can greet you with a verse of the Bible.
Ponieważ jesteśmy jedynymi ludźmi na całym świecie, że możemy was pozdrowić słowem z Biblii.
You cannot do it this in Poland, nor any other country,
Nie możecie tego zrobić po polsku, ani w żadnym innym kraju tego nie można zrobić, ale Włosi mogą to zrobić.
but only Italians can do that. And if you don't believe me, you can go to the book of Hebrew in the chapter 13, the second to the last verse,
Jak mi nie wierzycie, Księga Hebrajczyków, 13 rozdział, przedostatni werset.
that says, greet all your leaders
Pozdrówcie, którzy wam przewodzą, oraz wszystkich świętych.
and all the saints. You are the saints. Those who come from Italy send you greetings.
Przekazuję pozdrowienia od wierzących z Italii.
So, I will not talk about <laughs> that anymore.
Nie będę już więcej o tym mówił,
But I want you to go to the Gospel of Mark, chapter 6.
ale chcę, żebyśmy się udali do Ewangelii Marka, 6 rozdziału.
I'll speak this morning about spiritual feeding.
Tego poranku chciałbym mówić o takim duchowym dostarczaniu żywności.
Actually, the story that I want to tell you about is a miracle of Jesus.
Tak naprawdę ta historia, o której będę mówił, to cud dokonany przez Jezusa.
And it's a very important miracle because it's recorded in all the Gospels, in all the four Gospels.
To jest bardzo ważne wydarzenie, dlatego że czterech ewangelistów zanotowało to w swoich Ewangeliach.
And the title says that Jesus feeds the 5,000 people, 5,000 men.
I tytuł tego mówi, że tego fragmentu, że Jezus karmi 5000 ludzi.
Now, this miracle is important.
Ten cud jest ważny.
All the miracles are important.
No myślę, że każdy cud jest ważny.
But I believe that they are not told in the Bible just to surprise us, just to let us astonished.
Ale nie myślę, że one są opowiedziane, te historie, żeby złapać naszą uwagę, jakieś wrażenie na nas sprawić.
But the miracles are told because they have to teach us something spiritually.
Ale te opisy cudów są zanotowane, żeby czegoś nas nauczyć.
And honestly, I don't believe that this was recorded just to tell us that Jesus fed 5,000 men plus women and boys and children.
I myślę, że chodzi o coś więcej niż tylko przekazanie takiej informacji, że Jezus nakarmił 5000 mężczyzn plus kobiety i dzieci.
But because he wants to teach us how to feed spiritually the people who are around us.
Ale myślę, że chodzi również o pewną lekcję, w której Jezus chciał nas nauczyć w takim sensie duchowym, jak można karmić w duchowym sensie innych ludzi.
Now, this task is not given only to the Gideons,
To zadanie nie zostało dane tylko do jakichś Gedeonitów.
but it's given to the church.
Zostało dane Kościołowi.
We are not separated from the church.
Nie jesteśmy oddzieleni od Kościoła.
We are part of the church.
Jesteśmy częścią Kościoła.
We are members of local churches like you are.
Jesteśmy częścią lokalnej wspólnoty Kościoła.
And our task is to reach the others, to feed them spiritually.
I naszą odpowiedzialnością, zadaniem jest sięgnięcie do tych, którzy są na zewnątrz, karmienie ich.
There is an hunger in the world that cannot be fed with religion.
Jest pewien duchowy głód, który nie może być zaspokojony przez jakąkolwiek religię.
Religion is nothing.
Religia nie działa.
Don't misunderstand me.
Nie zrozumcie mnie źle.
I'm not saying that we are wrong because we are here.
Ja nie chcę powiedzieć, że jest z nami źle, bo jesteśmy jakąś czynność religijną dokonujemy, będąc tutaj.
But if we are here only for religion, that worth nothing to us.
Ale jeżeli jesteśmy tylko z powodów religijnych w tym miejscu, to naprawdę niewiele znaczy, niewiele wpłynie na nasze życie.
We are here because we have a relationship with the Lord.
Ale jesteśmy tutaj dlatego, że mamy relację z naszym Panem.
And this is exactly what we want to teach the other, to have a relationship with the Lord.
I to jest dokładnie tym, czego chcemy nauczać innych. Chodzi o tą relację z Panem Bogiem.
Through the Word of God, through the personal prayer with Him, so that the people can come to a saving knowledge of Jesus Christ.
Przez Boże Słowo. Poprzez osobistą modlitwę z Nim. Tak, żeby ludzie mogli przyjść do tego zbawczego poznania Pana Jezusa.
Why do I say that this miracle is important? Because in this miracle we see Jesus telling to the disciples, you feed them.
Dlaczego uważam, że to jest bardzo ważne? Bo widzimy tu Jezusa, który mówi do swoich uczniów, wy ich nakarmcie.
The story goes like the disciples returned from an evangelization campaign.
Wydaje się, że uczniowie wrócili z takiej ewangelizacyjnej kampanii, do Jezusa wrócili.
While few days before, John the Baptist, who was the cousin of Jesus, was beheaded.
A kilka dni wcześniej kuzyn Jezusa, Jan Chrzciciel, został pozbawiony swojej głowy.
So I can understand the heart of Jesus in that moment.
Tak więc mogę trochę rozumieć to, co działo się w sercu Jezusa w tej chwili.
He wanted to have a small privacy with his disciples.
On chciał mieć taką po prostu trochę prywatnego, spokojnego czasu w gronie najbliższych.
But here, the story told us that the people were coming and going, and they didn't even have time to eat.
Ale widzimy w tej historii, że ludzie przychodzili, odchodzili, także byli tak zajęci tymi ludźmi, że nie mieli czasu, by jeść.
So they decided to go to the other side of the lake of Gennesaret.
Więc zdecydowali, że popłyną na drugą stronę jeziora Genezaret.
It was very simple for them. They were fishermen.
No to było łatwe dla nich, byli przecież profesjonalistami, rybakami.
They took a boat and they just started to rain to go to the other side.
Wzięli łódź, no i zaczęli wiosłować i płynąc na drugą stronę.
But they didn't take into account that that lake is surrounded by hills.
No ale nie wzięli prawdopodobnie pod uwagę tego, że to jezioro było otoczone takimi górami.
So people saw that Jesus and the disciples were going on the other side.
Tak więc ludzie widzieli, jak Jezus z uczniami gdzieś tam płynął na drugą stronę.
And so what they did, they went along the shore.
To, co zrobili ludzie, to po brzegu sobie poszli.
And when they arrived, Jesus with the disciple,
Tak więc jak uczniowie wreszcie tam dowiosłowali na drugą stronę,
there was a great crowd of people waiting for them.
to tam już duży tłum ludzi czekał na nich.
The Bible says 5,000 men.
Biblia mówi 5000 mężczyzn.
But men are not alone.
Ale mężczyźni nie byli sami.
The wife were there. The children were there.
Były żony, dzieciaki były z nimi.
At least we know that there was one child at least, one boy.
No, przynajmniej jeden chłopiec był, tego jesteśmy pewni, nie?
So I presume it was about 10,000 people.
Możemy tak domniemywać, że około 10 tysięcy ludzi przynajmniej było.
Now, 10,000 people, to feed 10,000 people is very difficult.
No, nakarmić 10 tysięcy ludzi to wyzwanie, nie?
If you try to do it with your church,
Jeżeli próbujesz to zrobić, próbowałbyś to zrobić z kościołem,
I think you might lose your hair like me.
to może byś stracił włosy, jak ja.
So it's difficult to do that.
No trudno jest tego dokonać.
But that was the command of the Lord. You do it.
Ale to było zalecenie, rozkaz Jezusa. Macie to zrobić.
And now I come to the core of this preaching.
I teraz przychodzę do istoty tego zwiastowania.
What are the things that we need to have to feed spiritually people?
Co tak naprawdę musimy mieć, żeby zaspokoić ten duchowy głód ludzi? Co musimy mieć?
From this miracle, we hear it very well.
Z tego fragmentu wiemy bardzo dobrze.
Okay? So first of all, when the boat arrived on the other side of the lake,
Po pierwsze, gdy łódź dobiła do drugiego brzegu Jeziora Galilejskiego,
we see the first element that is necessary.
widzimy pierwszy element, który jest rzeczą niezbędną.
Jesus saw the crowd,
Jezus zobaczył tłum.
and he said the story that he was moved out of compassion.
Jest napisane, że był poruszony współczuciem.
And he started to do many things for them.
I zaczął robić wiele rzeczy dla nich.
Now this is very interesting, because compassion is the first element that we should have if we want to feed spiritually people.
To jest ciekawe. Jeżeli chcesz w duchowy sposób karmić ludzi, to nie zrobisz tego bez współczucia.
Compassion comes from a Latin word that means with the passion.
Ta compassion to słowo pochodzi z łaciny i z mit the passion.
With passion, with passion.
Z pasją, znaczy z pasją.
Okay, so what does it mean? It means that if ever my brother has a burden in his heart,
Po prostu mam taki ciężar w swoim sercu. Jeżeli mój brat ma ciężar na swoim sercu,
if I have compassion towards my brother,
jeżeli mam współczucie do mojego brata,
his burden become my burden.
to jego ciężar, jego zmartwienie staje się moim zmartwieniem, moim ciężarem.
I will leave that situation with the same feeling that my brother has.
Po prostu podchodzę i patrzę na tę sytuację z tym samym zrozumieniem, jak mój brat to robi.
Jesus saw that these people were like sheep without shepherd.
Jezus widział, że ten tłum był jak owce bez pasterza.
And that moved his heart.
I to poruszyło jego serce.
He moved it to compassion.
Wywołało w nim współczucie.
And when you move by compassion, you cannot be idle.
I jeżeli jesteś poruszany przez współczucie, to
But you start to do something for sure. You have to do something for sure.
nie zostaniesz tylko w takim bezruchu, ale zrobisz coś z tą sytuacją.
Because you cannot be like this.
Ponieważ nie możesz być taki oziębły w tej sytuacji.
Now, I would like you to understand the difference between Jesus and the disciple.
Chcę, żebyśmy złapali różnicę między Jezusem a uczniami.
Jesus saw the people and he was moved by compassion.
Jezus widział ludzi i był poruszony współczuciem,
So he saw them with spiritual eyes.
więc widział w taki duchowy, właściwy sposób potrzebę tych ludzi.
The disciples saw them with physical eyes.
Uczniowie postrzegali ten tłum tylko poprzez swój fizyczny wzrok.
And when you don't have a compassion,
I gdy nie masz współczucia,
you only see problems.
to widzisz tylko problemy.
When you have compassion, you see opportunities.
Gdy masz współczucie, widzisz możliwości.
That is a big difference.
To potężna różnica.
That the disciples started to be in panic.
Uczniowie są trochę spanikowani.
Oh, where do we get 200 dinars to feed all these people?
No, nawet jak będziemy mieli 200 denarów, to i tak nie nakarmimy tych ludzi.
Where can we go and buy food for them? Just please tell them to go.
No, gdzie pójdziemy, żeby kupić ten chleb? Po prostu rozpuśćmy ich.
This is our reaction when we have no compassion.
To jest nasza reakcja, gdy nie ma w nas współczucia.
But when we have compassion, like the Word of God says,
Ale gdy mamy współczucie, tak jak mówi Boże Słowo,
you cannot stay idle. You need to do something.
nie będziesz taki, że tak powiem, zimny i niewzruszony. Musisz coś zrobić.
And that's exactly what the Lord started to do. He started to do something for them.
I to jest coś, co zrobił Pan. Zaczął coś dla nich czynić.
So this is the first element that we should possess to feed spiritually.
To jest pierwszy ten element, który ma być w nas obecny, żebyśmy mogli zaspokajać duchowe potrzeby ludzi.
But there is a second element.
Ale jest drugi element.
<laughs> I like the question of Jesus. He said, you give them to feed.
Ja lubię to pytanie Jezusa. On powiedział,
You give them the bread. You give them.
wy im dajcie jeść, wy.
Yeah, Lord, where do we get things?
No, skąd mam to wziąć?
And he said to them, go and look what you have.
No, rozejrzyjcie się po tym, co macie.
They went out and they saw a boy.
Poszli sobie, zobaczyli chłopaka.
We don't read it here, but we read it in the parallel passage in other gospel.
Nie czytamy w tej Ewangelii, ale w innej Ewangelii o tym czytamy.
Oh, I like that boy. I wanted, when we will be in heaven, I will go and shake hands with him.
I ja lubię tego chłopaka. I jak się w niebie zobaczymy, to uścisnę mu dłoń.
I imagine that boy like choppy, you know.
Wyobrażam sobie, że jest takim wielkim uśmiechem.
You imagine that no one brought anything to eat.
Wyobraźcie sobie, że w tym tłumie nikt nie miał nic do jedzenia.
But that boy brought 5 loaves and 2 fish.
Ale ten chłopak miał 5 chlebów i 2 ryby.
Do you have any experience of boys like this in your home?
Macie doświadczenie z chłopakiem, który tak się zachowuje gdzieś w domu?
Those boys that you have to put a chain on your fridge, if not, they will eat everything that there is inside.
Po prostu jak nie zamkniesz łańcuchem lodówki, to ci wszystko wyje.
But I like to see his face, when they came to him and they said, what do you have?
Ale wyobrażam sobie, jak wyglądała jego twarz, gdy przyszli do niego i zapytali, co masz?
And that boy couldn't hide it because the loaf was going out of his pocket.
No wiesz, nie mógł tego schować, bo te kanapki wszędzie tu były, te chleby.
And so he had to admit that he had 5 loaves and 2 fish.
No mówi 5 chlebów i 2 ryby.
I imagine that he started to see on those loaves wings going out and <laughs> flying away.
Możesz tak sobie wyobrazić, że na tych bochenkach to były takie skrzydełka i za chwilę już to wszystko zniknie.
And maybe a tears coming down his cheek.
Może zaczął płakać.
<laughs> My dinner is gone now. <laughs>
Śniadanko, zapomnij.
Because he will lose those 5 loaves for 10,000 people.
5 chlebków, 10 tysięcy ludzi.
Nothing will be left to him.
Nic nie zostanie.
But here we'll learn another beautiful lesson.
Ale tu się nauczyliśmy innej wspaniałej lekcji.
Praise God.
Dzięki Bogu.
When we are available
Gdy jesteśmy dostępni,
to give what we have in the hands of Jesus,
to co mamy, chcemy to dać do rąk Jezusa,
that's when you will see that you will have much more than what you give him.
to odkryjesz, że masz dużo więcej, niż możesz Mu dać.
Why the church is not moving that much nowadays?
Dlaczego Kościół jakby tak no nie jest takim natarciu w tych dniach?
I'm asking myself, if we read the statistics, we heard that maybe 90, 95% of people never speak about Jesus.
Sam siebie pytam. Gdy czytamy statystyki, to wierzący ludzie w 90-95% w ogóle nie mówią chrześcijanie o Jezusie.
Oh yeah. They come to the church, but when they go out, they don't speak about the Lord.
Przychodzą do kościoła, tu jesteśmy, ale potem idziemy i cisza, jeśli chodzi o Jezusa.
They don't give even the small talent that they receive in the hand of Jesus to be multiplied.
Jako chrześcijanie często nie dajemy tej odrobinki, którą mamy, do rąk Jezusa, żeby to rozmnożył.
We learn out of this
Uczymy się tutaj z tego.
that when everybody was fed with bread,
Gdy wszyscy zostali nakarmieni tym chlebem,
they even have 12 baskets remaining of food.
zostało 12 koszy.
And I want to see the face of that little boy.
I chciałbym zobaczyć twarz tego małego chłopaka.
Can you imagine he thought that he lost his bread
Myślał, że stracił te swoje 5 bochenków.
while he has eaten and eaten and eaten until he was really fed.
A mógł teraz jeść, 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 aż się naprawdę najadł.
This is how it works with the Lord, brothers and sisters.
Wiesz, co tak się dzieje z Panem Bogiem, bracia i siostry?
The Lord can multiply only what you are available to give to him.
Pan Bóg jest w stanie rozmnożyć tylko to, co Mu dasz.
A compassionate heart, but also a willingness to put in the hands of the Lord whatever we have.
Współczujące serce. Ale również tą chęć, by dać do Jego rąk to, co masz.
Oh, don't take an excuse.
Nie szukaj jakiejś wymóweczki.
Don't think or say that you don't have anything, you have only little things, you cannot do anything with that.
Nie mów, ty nic nie masz, a to, co masz, to i tak nic.
Remember, 5 loaves is nothing
Pamiętaj, 5 bochenków to nic.
in front of 10,000 people.
Przed 10 tysiącami ludzi to nic.
But in the hands of the Lord, those 5 loaves became food for everybody.
Ale w ręku Pana tych 5 chlebów stanie się żywnością dla każdego.
How can we feed people spiritually?
I w jaki sposób może w duchowy sposób karmić możemy ludzi?
This little book is nothing.
Ta mała książka tak niepozornie wygląda.
It's a little book.
Cienka książeczka.
But in the hands of the Holy Spirit, it can bring forth a lot of people to be fed spiritually.
Ale w ręku Ducha Świętego może nakarmić tysiące ludzi.
But the Lord will do it only if you are available to give it to Him.
Ale Pan Bóg będzie to robił w ten czas, gdy tą odrobinę będziesz w stanie gotowy mu dać.
So don't say, I have nothing.
Więc nie mów, nie mam niczego.
Even one talent the Lord has given you.
Nawet ten jeden talent, którym zostałeś obdarzony.
Maybe not 5, maybe not 2, but one at least has been given to you.
Może nie jeden, może nie 5, nie 10, ale ten jeden, który dostałeś.
Don't keep it for yourself.
Nie trzymaj tego sam dla siebie.
Don't hide it on the ground.
Nie zakopuj tego.
Don't hide it in your handkerchief.
Nie chowaj tego gdzieś w tak chusteczkę, żeby nie było widać.
But use it for God's glory.
Użyj to dla Bożej chwały.
And the Lord will bless you with that.
A Pan Bóg będzie cię błogosławił.
And finally, the third thing
Ostatecznie, trzecia rzecz.
is so beautiful, the third thing.
Tak piękna.
Every time I meditate on that, I cry really.
Każdym razem, gdy o tym myślę, to płaczę.
Because I see the miracle how it was.
Ponieważ widzę to, jak to się ten cud dokonał.
Now, there are no details on the Bible telling us when the multiplication took place.
Biblia nie mówi nam dokładnie, nie opisuje, w którym momencie nastąpiło to takie niezwykłe rozmnożenie.
If it was when Jesus put the bread in the basket and then he multiplied,
Czy to było w tym momencie, gdy Jezus złamał ten chleb i dał do tego pierwszego kosza, czy teraz zaczęło się namnażać?
or maybe when the disciples were taking the loaves and they were distributing, still there was there. It was not empty anymore.
A może apostołowie szli sobie z tymi koszami, dawali i ciągle było.
The fact that there is no details tells me that it is not important.
To, że to nie jest opisane, to pokazuje mi jedną myśl, że to nie jest ważne.
But one thing is important, to see exactly what Jesus did.
Jedna jest ważna rzecz. Żeby zobaczyć to, co dokładnie zrobił Jezus.
Jesus took that bread, he lifted up, look at heaven, he blessed,
Jezus wziął ten chleb, podniósł, popatrzył na niebo, błogosławił
and then he broke it.
i złamał.
Let me tell you.
Pozwólcie, że powiem.
Do you like to be blessed by the Lord?
Lubisz być błogosławiony przez Pana?
Do you like to be the mean to be multiplied to fed people?
Chciałbyś, żebyś był błogosławieństwem, mógł karmić wielu ludzi?
Do you like it?
Podoba ci się to?
Hey, in Italy, this is yes, this is no, eh?
Tak, tak, tak.
So you have to say yes or not.
To tak czy nie?
Yes?
<laughs>
But do you like to be broken?
Ale lubisz być, chcesz być złamany?
Haha. Now I want to see your answer.
To jest... No teraz nie widzę odpowiedzi.
Because we all like to be blessed,
Chcemy być błogosławieni,
but we don't like to be broken.
ale nie lubimy być łamani.
It's difficult to be broken.
To ciężka sytuacja, gdy jestem łamany.
It's difficult to deny yourself,
To trudno zaprzeć się samego siebie, moich marzeń, ambicji.
your dreams, your ambitions, everything you have in mind.
Wszystkiego, co jest w twojej głowie.
It's difficult to live it.
To trudno z tego zrezygnować.
But the Lord cannot operate.
Ale Pan Bóg nie może działać.
The miracle of feeding spiritually people will never happen
I to duchowe karmienie ludzi przez ciebie nigdy się nie wydarzy.
unless you are willing to be broken by the Lord.
Chyba że jesteś gotowy na to, żeby cię Pan złamał.
Do you understand me?
Rozumiesz?
Rozumiesz? It's important.
Ważne.
Broken is a very bad thing in that moment.
W tym momencie to złamanie może wyglądać dla ciebie na bardzo trudną chwilę i moment.
And anything that has to do with the Lord sometimes is difficult.
Są takie rzeczy w naszej relacji z Panem, które są trudne.
But this is the way that the Lord has decided to use.
Ale to jest sposób, jaki Bóg zaplanował, by go użyć.
How can this little church
Jak ten mały kościół
feed spiritually Warsaw?
może nakarmić w duchowy sposób Warszawę.
It will happen
Wydarzy się to, zadziała.
if you ask the Lord to have a compassionate heart.
Jeżeli poprosimy, żeby wlał w nasze serce współczucie.
If you are available to put in the hands of Jesus whatever you have,
Jeżeli będziemy gotowi przynieść do Jego rąk cokolwiek mamy.
and you are available to be broken by the Lord.
I jeżeli będziesz gotowy na to, żeby Pan ciebie złamał.
Not only blessed, but also broken.
Nie tylko błogosławił, ale złamał.
Then the miracle will happen.
Wydarzy się cud wtedy.
I leave you with a story, a true story.
Zostawię nas z pewną historią, prawdziwą historią.
It has to do with the superintendent of Assemblies of God of North India in Calcutta.
Stało się to w Kalkucie To był człowiek, który był odpowiedzialny za zbory zielonoświątkowe gdzieś tam w Kalkucie.
that I had the pleasure to know many years ago, about 20 years ago when I was there.
I gdy byłem 20 lat temu, to miałem możliwość poznania tego.
His name is David Grant.
Nazywał się David Graham.
You can Google it, or you can go to internet, and you will see that nowadays the CHIO, or what do you call it, the responsible for one Christian association
Możesz go wyszukać w sieci. Jest on odpowiedzialny za jedno z takich chrześcijańskich stowarzyszeń.
that feeds the poor, that try to get the woman out of the street, that try to give dignity to people.
Karmią ludzi, umożliwiają to, że dziewczyny mogą zejść z ulicy. To robią, tym się zajmują.
David was the son of a missionary couple
Dawid urodził się w rodzinie misjonarzy.
that felt the call of the Lord to go to India and evangelize that big kaleidoscopic country.
I poczuł takie pragnienie w sercu, żeby udać się do Indii i ewangelizować ten wspaniały, wielki kraj.
Very difficult country to evangelize.
Trudny kraj do ewangelizowania.
Anyhow, one missionary came to their church one time.
I pewnego razu jeden z misjonarzy przybył do ich kościoła.
David was only 9 years old.
Dawid miał 9 lat.
And this missionary spoke that fervently about the missions that everyone in the church was captured.
I ten misjonarz w tak zajmujący sposób, pełen pasji mówił o tej misji, że wszyscy zostali uchwyceni przez to, co mówił.
Everyone wanted to do something.
Każdy chciał coś zrobić.
So they put a basket in front, and the pastor decided to collect an offering for these missions.
Więc pastor tego kościoła postawił gdzieś tam taki koszyk i powiedział, zrobimy taką ofiarę, zrzutkę na tą misję.
So the big basket was there in front of the pulpit,
Także na przodzie tego pulpitu tutaj z przodu stał ten duży kosz
and everybody was coming out of the pew and bring an offering for that mission.
i ludzie przychodzili gdzieś tam, wychodzili z ławek i wrzucali coś do tego kosza jako ofiarę na tą misję.
Now, also David, 9 years old, came out of his pew.
I ten dziewięciolatek wyszedł z tej ławki.
That was quite strange. A 9 years old boy, what does he have?
To dziwne, dziewięciolatek, co on może przynieść?
But he boldly came in front.
Tak pełen odwagi gdzieś do przodu przyszedł.
And while he was coming in front, he was talking to God.
I gdy szedł do tego koszyka, tak sobie gadał z Panem Bogiem.
And he was saying, Lord, what can I give you?
I mówi, Panie Boże, co ja mogę Ci dać?
I have nothing.
Nie mam nic.
<laughs> I'm just a boy.
Jestem chłopakiem, małym chłopakiem.
9 years old. I don't have any money with me, anything.
Nie mam niczego.
What can I give you, Lord?
Co ja mogę Ci dać, Panie?
And he stood in front of that basket.
I stał przed tym koszem.
Then he lifted up his eyes
Podniósł swoje oczy do góry.
and he said, Lord, I cannot give you anything else
Mówi, Panie Boże, ja Ci nic innego nie mogę dać.
than myself.
Mogę Ci dać tylko siebie.
And he jumped literally into the basket
I skoczył do tego kosza.
to say, Lord, here I am.
I mówi, Panie, tutaj jestem.
Use me.
Użyj mnie.
I really would like that you would do the same thing today.
Tak bardzo bym chciał, żebyś dzisiaj był gotowy zrobić tę samą rzecz.
That even if your heart is broken,
Nawet jak twoje serce jest złamane.
you could say, Lord, I'm nothing.
Możesz powiedzieć: Panie,
I have nothing.
jestem niczym, nie mam niczego, ale to, co mam, to przynoszę, daję.
But what I have, I give you. Lord, break me, but use me
Złam mnie, ale użyj mnie
for your glory.
do Twojej chwały.
And when you do like this,
I tak zrobisz.
I will tell you that the Lord will honor this prayer.
Pan Bóg uhonoruje tę modlitwę.
And He will use to feed people.
Użyje Ciebie, żeby karmić ludzi.
Because people need Jesus.
Bo ludzie potrzebują Jezusa.
God bless you.
Niech Bóg Cię błogosławi.